Cześć! Dzisiaj mam dla Was recenzję smartwatcha, a właściwie dwóch, które udało mi się przetestować. To proste modele idealne dla osób, które szukają podstawowych funkcji w naprawdę niskiej cenie. Znajdziecie je na AliExpress. Są do siebie bardzo podobne, różnią się właściwie tylko kształtem. Jeśli chcesz więcej recenzji produktów z AliExpress, pamiętaj o subskrypcji mojego kanału oraz odwiedzeniu mojego bloga, gdzie znajdziesz pełne testy i porównania. Rozpocznijmy od rozpakowania. Zegarek przychodzi w prostym pudełku, a w środku mamy smartwatch, pasek oraz krótką instrukcję. Zegarki wyglądają całkiem przyzwoicie. Pod względem materiałów jest to standardowy model, plastikowa koperta i wygodny gumowy pasek. Jeśli chodzi o specyfikację, to zegarki pomimo innego kształtu mają taki sam wyświetlacz o rozdzielczości sto dwadzieścia osiem na sto dwadzieścia osiem pikseli i przekątnej trzy i sześć dziesiątych centymetra. Ładują się bezpośrednio przez wtyczkę U S B, co jest wygodne, nie trzeba pamiętać o kablu. Deklarowana pojemność baterii to około pięćdziesiąt miliamperogodzin. Wszystko kontrolowane jest jednym dotykowym przyciskiem, co sprawia, że obsługa jest bardzo prosta. To modele podstawowe, ale wystarczające, jeśli szukasz zegarka do codziennego użytku. Do pełnego działania smartwatche wymagają połączenia z aplikacją FitHere, którą można pobrać z App Store lub Google Play. Aplikacja pozwala na synchronizację danych, aktualizację pogody i inne podstawowe funkcje. Aby sparować urządzenie, wystarczy włączyć Bluetooth w telefonie, a następnie w aplikacji wybrać zegarek z listy dostępnych urządzeń. W aplikacji możemy śledzić nasze kroki, tętno, a także inne dane zdrowotne, takie jak poziom tlenu we krwi czy ciśnienie. Mimo że wyniki nie zawsze są dokładne, jak na przykład w przypadku kroków, dla podstawowego monitorowania są wystarczające. Teraz przechodzimy do praktycznych testów, które przeprowadziłem na obu smartwatchach, łącząc je z telefonami zarówno z Androidem dziesięć, jak i dwanaście. Wyniki były różne, więc przyjrzyjmy się każdej funkcji po kolei. Krokomierz. Oba modele niestety zliczały zbyt wiele kroków, co wskazuje na niską dokładność w tej kategorii.
Pomiar tętna, ciśnienia i poziom tlenu we krwi. W trakcie testów tętno oraz ciśnienie krwi było zawsze zaniżone o około dziesięć jednostek w porównaniu do bardziej precyzyjnego ciśnieniomierza. Z kolei pomiar tlenu we krwi był bardziej zbliżony do wyników uzyskanych z pulsoksymetru, co jest pozytywnym zaskoczeniem. Smartwatche mają wbudowane jeden trzy, a drugi cztery tryby sportowe, które działają bez potrzeby łączenia z aplikacją. Podstawowe funkcje jak stoper i licznik kalorii działają, ale są dość ograniczone w porównaniu do bardziej zaawansowanych urządzeń. Odtwarzanie i przewijanie muzyki. Ta funkcja działa bez zarzutu na obu urządzeniach, umożliwiając wygodne sterowanie muzyką bez sięgania po telefon. Powiadomienia, S M S i połączenia. Oba zegarki wibrują, wyświetlając przychodzące wiadomości i połączenia. Synchronizacja pogody. Po sparowaniu z aplikacją oba smartwatche wyświetlały dane pogodowe bez problemów. Znajdź telefon. Przydatna opcja, która uruchamia głośny alarm na telefonie pod warunkiem, że urządzenia są w zasięgu Bluetooth. Alarm był wyraźnie słyszalny, co zdecydowanie ułatwia odnalezienie telefonu. Funkcja robienia zdjęcia przez potrząśnięcie. Ta opcja działała średnio na okrągłym smartwatchu, natomiast na kwadratowym bez zarzutów. Resetowanie danych. Zegarki pozwalają na całkowite wyzerowanie danych, co wymaga ponownej synchronizacji z aplikacją, włącznie z ustawieniem godziny. Możliwość szybkiego pobrania aplikacji poprzez zeskanowanie kodu Q R z poziomu zegarka. W menu zegarka znajdziemy podstawowe dane, jak adres M A C oraz wersję oprogramowania. Jeśli chodzi o wodoszczelność, to testowałem oba zegarki pod tym kątem. Poprzez mycie rąk i polewanie wodą. Zegarki nadal działały poprawnie, więc można uznać je za odporne na zachlapanie. Jeśli natomiast chodzi o baterię, pojemność baterii zmierzona dla okrągłego zegarka to trzydzieści trzy miliamperogodziny, a dla kwadratowego trzydzieści dziewięć miliamperogodzin. Czas ładowania odpowiednio wynosi dwadzieścia sześć minut dla okrągłego i czterdzieści dziewięć minut dla kwadratowego, co jest dość szybkim wynikiem. Zegarki wytrzymują od kilku godzin do jednego dnia w zależności od intensywności użytkowania. Najwięcej energii zużywa funkcja podnieś, aby wybudzić, która po wyłączeniu może wydłużyć czas pracy do dwóch dni. Aplikacja oferuje kilka przydatnych funkcji, które warto omówić. Po uruchomieniu na głównym ekranie od razu widać liczbę kroków oraz podstawowe dane zdrowotne, co daje szybki dostęp do najważniejszych informacji.
Następnie znajdziemy tryb sportowy z ustawieniami, a także wykresy, które prezentują nasze wyniki w przystępny sposób. Dalej możemy dostosować dane osobiste, takie jak wzrost i waga, oraz sprawdzić informacje o połączonym telefonie. Aplikacja pozwala również wybrać, z których aplikacji zewnętrznych chcemy otrzymywać powiadomienia, co zwiększa wygodę użytkowania. Kolejna ważna opcja to ustawienia funkcji podnieś, by wybudzić, która, jak wspomniałem wcześniej, mocno wpływa na żywotność baterii. Możemy również ustawić alarm na określoną godzinę lub skorzystać z funkcji Znajdź urządzenie. Po jej włączeniu zegarek wibruje i podświetla ekran, co niestety jest dość mało efektywne, jeśli zegarek znajduje się w trudno dostępnym miejscu, bo nie wydaje żadnych dźwięków. W aplikacji możemy także zsynchronizować pogodę oraz przeglądać i pobierać różne tarcze zegarka, co pozwala spersonalizować jego wygląd. Jak widzicie, aplikacja jest prosta i intuicyjna, oferując wszystkie podstawowe funkcje, których można się spodziewać po takim urządzeniu. Podsumowując, oba te zegarki oferują podstawowe funkcje w bardzo przystępnej cenie. Mamy kroki, monitorowanie tętna, poziom tlenu we krwi, a także proste tryby sportowe. Działa również synchronizacja powiadomień i możliwość sterowania muzyką. Z drugiej strony nie można pominąć kilku wad. Przede wszystkim krokomierz często zawyża liczbę kroków, a pomiary tętna i ciśnienia są dość niedokładne, szczególnie w porównaniu z bardziej zaawansowanymi urządzeniami. Bateria to kolejny minus. Przy intensywnym użytkowaniu wytrzymuje tylko kilka godzin, choć po wyłączeniu funkcji podnieś, by wybudzić, czas działania można nieco przedłużyć. Patrząc na to wszystko obiektywnie, ten smartwatch to produkt dla osób, które szukają czegoś prostego i taniego. Może to być świetna opcja na pierwszy zegarek dla dzieci, które dopiero zaczynają swoją przygodę z tego typu urządzeniami, lub dla osób, które nie potrzebują zaawansowanych funkcji i nie chcą się martwić o ewentualne zniszczenie lub zgubienie zegarka. Dzięki za obejrzenie tej recenzji. Mam nadzieję, że była pomocna i teraz łatwiej będzie Ci podjąć decyzję o zakupie takiego urządzenia. Pamiętaj, że znajdziesz te modele na AliExpress, a pełne testy i więcej szczegółów znajdziesz na moim blogu. Link w opisie. Jeśli chcesz być na bieżąco z kolejnymi recenzjami, nie zapomnij zasubskrybować mojego kanału i kliknąć dzwoneczka, aby nie przegapić nowych filmów. Do zobaczenia w kolejnym materiale.